Dzień dobry, dzieci. Mam dzisiaj dla Was bajkę, którą napisałam, czyli autorka Agnieszka Przybylska, co w skrzyni stukało, czyli jak kowal z kowalową na synka czekali. To jest bajka nie tylko dla dzieci. Sama zrobiłam też do niej obrazki. Posłuchajcie. O czym kowal z kowalową marzyli? Żyli sobie raz kowal Maciej i jego żona Hanula, którzy mieli już pięć córek, a marzyli jeszcze o synku. Co dzień razem w tej intencji pacierze zmawiali, a tu synka jak nie było, tak nie ma. Pewnego razu do zagrody kowala puka wędrowiec, strudzony bardzo, i o wodę chłodną prosi. Kowalowa wodę w kubku gościowi podaje, chlebem świeżym częstuje, a wzdycha przy tym żałośnie raz po raz. A co tak, dobra kobieto, smuci twe serce? Pyta wędrowiec życzliwie. Szczerość cię z troski oswobodzi. Mów, czego pragniesz najwięcej? Mamy już pięć córek, dobre i pracowite dziewczyny, ale serca nasze za synkiem tęsknią okrutnie, zwierzyła się gościowi Hanula. Wędrowiec podumał chwilę, potem spore ziarno wręcza Hanuli i tak powiada. Słuchaj uważnie, niewiasto. W majową noc, kiedy słowiki najpiękniej śpiewają, postawcie w ogrodzie pod krzakiem bzu skrzynię dębową. Włóżcie do niej te oto ziarno i wodą źródlaną je pokropcie. Potem wieko skrzyni zamknąć na głucho i czekać mego powrotu. A wtedy chrzciny Bogdankowi wyprawicie. Hanula ziarno z niedowierzaniem ogląda, potem głowę do wędrowcy zwraca, by o szczegóły dopytać. A tu ława pusta. Zniknął gość, tylko chleba okruchy w misie zostały i dar od nieznajomego. Ziarno w dłoni Hanuli.
Skrzynia pod krzakiem bzu. Jak nieznajomy przykazał, tak Maciej z Hanulą uczynili. Ustawili pod krzakiem bzu skrzynię dębową. W środku poduchę ułożyli, a na niej spryskane źródlaną wodą ziarno, dar od wędrowcy. Wreszcie wiako, wieko zatrzasnęli i czekają. Ale jak tu spokojnie czekać, kiedy się deszcze rozpadały. Już Hanula z płachtą biegnie, skrzynię przed deszczem troskliwie osłania. To znów spiekota taka nastała, że kwiaty więdły. To i Maciej do skrzyni spieszy, daszkiem ją troskliwie osłania, by przed skwarem uchronić. A gdy pierwsze mrozy nadeszły, kowalowa grubym szalem skrzynię owija. Ale co to? Coś się Hanuli zdaje, jakby w środku ruch jakiś i stukanie słychać. Kowalowa drżąca do kuźni wpada. Macieju, coś się w skrzyni rusza, trzeba skrzynię prędko otwierać i do środka zaglądać. Ale kowal roztropnie żonę powstrzymuje. Kazał czekać wędrowiec, niecierpliwość niejednego zgubiła. Kto kocha, może poczekać. Kowalowa niby męża słucha, ale serce bije jej mocno i Hanula po swojemu w myślach plany snuje. Wczesnym rankiem do ogrodu się zakrada i niecierpliwie wieko skrzyni uchyla. Drżącą ręką do skrzyni sięga. Toż to dzieciątko malutkie, nożyny i ręczyny cienkie jak gałązka wierzbowa. Chłopczyk! Kowalowa łzami się zalała. Wzięłabym cię, nieboraku, do domu, ale jak tu taką kruszynkę pilnować? Toż albo kot porwie, albo burek zębami poszarpie. Co robić? Kowalowa łzami się zalała. Co tu robić? Z jednej strony tęsknota za synkiem serce przynagla, z drugiej strach, by daru nie zmarnować. A tu kowal nadciąga, bo i on do skrzyni przychodził, nawiedzał co dzień po kryjomu, by zbytnio sentymentu innym nie pokazywać.
Hanula ukradkiem co prędzej wieko cichutko zamyka, a łzy płyną jej jak szklane paciorki. Maciej na ten widok zapyta: mów, żono, co cię trapi? Szczerość cię z troski oswobodzi. Kowalowa mokry policzek na mężowej bluzie wsparła i pochlipując wszystkie tęsknoty i troski opowiada. Aż ją Maciej czule przygarnął, wzruszony macierzyńskim cierpieniem. Łagodnie jej w oczy spogląda i znów powtarza. Niecierpliwość niejednego zgubiła. Kto kocha, może poczekać. A że kowal znał kobiecego serca porywy, wolał żonę przed pokusą strzec. Odtąd już razem do skrzyni chadzali. Malec w skrzyni ukryty coraz energiczniej sobie poczynał. Gdy tylko słyszał znajome kroki, różowymi piętkami w ścianki skrzyni dudnił, aż echo niosło. Czasem kowal palcem nowe rytmy mu wystukiwał w wieko, żeby malcowi nudę odpędzić. A ten szkrab, patrzcie państwo, podchwytywał zabawę i po swojemu kowalowi odpowiadał. Kowal raz stuknie i w środku jedno puknięcie. Kowal dwa razy stuka, a i tam dwa odgłosy. Dziw nad dziwy. Matka innym sposobem, sposobem synka chce radować. Wszystkie wioskowe kołysanki i przyśpiewki mu nuci, gładząc dębowe wieko. A w skrzyni wtedy cisza taka, myślałby kto, że się malec zasłuchał i w słodki sen wreszcie zapadł. I tak minął szary październik, przeszły gody i trzej królowie. Powrót wędrowcy. Gdzieś około świętej Agnieszki znów ktoś do kowalowej chaty puka. Czy tu dobrzy ludzie mieszkają? Czy wędrowca zmęczonego przygarną, nogi zziębnięte ogrzać pozwolą? Rodzice w ogrodzie przy krzaku bzu, ale jako najstarsza dorosła córka do chaty proszę, dziewczę miło odpowie. Ledwo się córki wokół gościa zakrzątnęły, a tu kowal jak wicher do chaty wpada, a blady taki, jakby się we wsi paliło i woła: nieszczęście! Chłopczyk w skrzyni szarpie się gwałtownie, jakby chciał się z pułapki wydostać, a tu zawiasy zardzewiałe, otworzyć się nie da. Co robić?
Gospodarzu, a poprowadź mnie do skrzyni, rzecze wędrowiec, którego kowal zrazu nie zauważył. I wszyscy do ogrodu pospieszyli co tchu. A w ogrodzie, przy skrzyni, Hanula na śniegu klęczy, łzami gorącymi wieko oblewa i do nieba modlitwę zanosi. Wędrowiec łagodnie niewiastę od skrzyni odsunął i delikatnie wieko do góry podnosi, jakby go zardzewiałe zawiasy wcale nie trzymały. Kowalowa ze skrzyni synka dorodnego na ręce porywa, chustą z głowy owija i do piersi przyciska. Kowal łzę dyskretnie ociera i z zadumą na zawiasy popatruje, co się w proch rozsypały. Serce matczyne i cierpliwość ojcowska najtęższe żelazo kruszy. Synka zdrowego nad podziw jeszcze tego dnia jako Bogdana ochrzcili. A co ze skrzynią? Ponoć krąży od wsi do wsi. Może kiedy i do nas skrzynia zawita. Koniec. Była to bajka nie tylko dla dzieci, co w skrzyni stukało, czyli jak kowal z kowalową na synka czekali. Napisała ją Agnieszka Przybylska, ilustrację wykonała Agnieszka Przybylska, czyli ja. A teraz jeszcze wam na koniec bajeczki ptaszek zaśpiewa. Pa, pa!